Cześć. Dzisiaj y, robię pięć ciekawostek, trzy, przepraszam, trzy y, ciekawostki o Kociolandzie. Lubicie tę serię? Tak. Część piąta. A jakbyście się pytali o Ryana z mojej klasy, to już on się nawrócił. Jeśli wiecie, o co chodzi, to przeglądnijcie może moje starsze filmy. No. Ciekawostka numer jeden. Każde dziecko kociowskie przed snem, ja już się nie zaliczam, bo ludzkie to już po dwadzieścia cztery lata, to no, znaczy nie. Jestem, każde kociowskie dziecko przed snem musi być namaczane po czole kroplą wody. To jest wierzone w Kociolandzie, że ten, że nic mu się nie stanie, jak będzie spał. Ciekawostka numer dwa, która jest taka dziwna, ponieważ Prima Aprilis, czyli dobra, dzisiejszy dzień yy, jest coś dziwnego, ponieważ yy, jak to się zostanie w Prima Aprilis zrobiony w żart, to yy, nawet siedem lat więzienia może zostać. Przynajmniej raz trzeba tak zrobić, żeby był żart Prima Aprilis. Wow, jakie dziwne, nie? Teraz taka ciekawostka, o, bo wam ją kiedyś mówiłem, wiecie? Yy, tutaj, tutaj będzie, że kociowskie radiowozy, yy, większość kociowskich radiowozów jest w kolorze niebiesko-fioletowym. Wiecie? No, w tym miejscu kończę. Idziemy na masa, łapkę w górę, subskrypcję i pa pa.